Oddajmy noc w ręce Boga i Jego Archaniołów. Szczęść Boże, witam Was pokojem w sercu. Dziś gromadzimy się w obecności Archaniołów, strażników światła, którzy czuwają nad nami w dzień i w nocy. Noc bywa czasem niepewności, czasem lęku i osamotnienia, ale Bóg w swojej dobroci i miłości posyła swoich aniołów, abyśmy nie bali się ciemności. Zapraszam Cię serdecznie w tej modlitwie, abyś powierzył swój sen i serce opiece archaniołom, by otulili Was skrzydłami pokoju. Zostańcie z nami do końca, wysłuchajcie modlitwy i duchowego wsparcia. Uczyńmy znak krzyża i módlmy się. Archaniołowie Boży, strażnicy nocy, rozciągnijcie nad moim sercem skrzydła światła i oddalcie ode mnie każdy cień. Archaniele, wierny strażniku nocy, okryj mnie swoim światłem i oddal ode mnie wszelki lęk. Niech Twój blask stanie się murem ochrony wokół mojego serca i wokół mojego domu. Żadna ciemność nie zbliży się do mnie, bo wiem, że Twoja obecność rozprasza każdy mrok. Archaniele Michale, pogromco ciemności, stań przy moim łóżku i strzeż mnie przed niepokojem. Archaniele, który stoisz u progu wieczności, weź w swoje dłonie wszystkie moje troski, a noc przemień w ciszę błogosławieństwa. Twoim mieczem odetnij wszelki lęk i strach, a Twym głosem ogłoś nade mną pokój. Archaniele Rafaelu, uzdrowicielu dusz, dotknij mojego serca, aby zasnęło w ciszy i ufności. Niech każdy mój oddech nocy stanie się modlitwą do Boga. Święty Archaniele Gabrielu, zwiastunie nadziei, przynieś mi dobre sny, pełne światła i Bożej miłości. Boże, przez Twoich archaniołów oddaję Ci tę noc. Otocz mnie swoim pokojem, abym obudziła się odnowiona, pełna siły i ufności. Amen. Zostańcie jeszcze z nami do końca i wysłuchajcie krótkiego mojego słowa dla Was od serca. Każda noc jest jak mała podróż, w której potrzebujemy przewodnika i opiekuna. Archaniołowie przypominają nam, że Bóg nigdy nie zostawia nas samych.
Jego światło dociera nawet tam, gdzie panuje cisza i ciemność. Jeśli powierzysz im swój sen, obudzisz się w poranku, który przynosi nowe życie, nowe możliwości i nową łaskę. Moi kochani, dziękujemy, że modliliście się dziś razem z nami. Niech święci Archaniołowie otaczają Was opieką w nocy, a Bóg Ojciec niech napełnia Wasze serca światłem i pokojem każdego dnia. Możesz dziś zostać darczyńcą tej modlitwy, wspierając nasze duchowe działania. Link do wsparcia znajdziesz w tekście i w opisie pod filmem oraz na stronie głównej naszego kanału Serce Maryi Modlitwy. Subskrybuj, aby być z nami w kolejnych chwilach. Niech Archaniołowie otaczają Cię ochroną każdej nocy.